Dziennik koronawiary. Odcinek 63. Kochani, apostoł Paweł donosi ze swojego aresztu. Wspaniale jednak postąpiliście, łącząc się ze mną w ucisku. Nie chodzi o to, że spodziewam się daru. Zależy mi raczej na plonie, który można by wam zaliczyć na korzyść. Poświadczam, że otrzymałem wszystko i mam pod dostatkiem. Zostałem w pełni zaopatrzony, gdy Epafrodytos przekazał mi wasz dar, wspaniałe pachnidło, słodką, miłą Bogu ofiarę. Czy pieniądze są brudne? Na pewno w tym sensie, że przewijają się przez miliony rąk. Zdaje się jednak, że wielu przekonanych o ich brudzie ma na myśli niektóre motywy i koszty ich zdobywania oraz niektóre cele i powody ich wydawania. Ale w takim przypadku cierpią one niewinnie, nie z powodu nieczystości własnej, lecz ich właścicieli. A to już inna sprawa. Bo gdy właściciel przestaje w nich widzieć dar, a zaczyna widzieć plon, i gdy ten plon zatrudnia w wiecznej sprawie, brudne pieniądze zamieniają się w słodką, miłą Bogu ofiarę. Ciekawe, co do nich nic się nie zmieniło. Ktoś się zmienił i zapachniało. Jesteście treścią moich modlitw. Do usłyszenia.